Cześć, z tej strony Artur Bednarek ze Street Safe. Jako Street Safe chcemy pomóc Wam zadbać o Wasze bezpieczeństwo na różne sposoby. W pierwszej kolejności oczywiście przez nasze produkty antyprzecięciowe, które już dobrze znacie. W drugiej kolejności poprzez oferowane przez nas szkolenia. W trzeciej kolejności poprzez oferowany przez nas sprzęt treningowy, abyście mogli przeprowadzić sobie takie szkolenia sami lub z kimś innym. Teraz chcemy wprowadzić do oferty pałki treningowe. Ten nowy produkt ma obecnie sześćdziesiąt centymetrów długości. W przyszłości planujemy również inne, aktualnie jest to sześćdziesiąt. Jest to mocna powłoka zewnętrzna, która dużo czasu minie, zanim zetrze się nawet o maski. Jest odpowiednio twarda, by można było spokojnie czy blokować, czy wstawiać, czy przesuwać czyjeś uderzenia, więc będzie zachowywać się prawie tak jak prawdziwa pałka, a zarazem na tyle elastyczna i miękka, by nie zrobić nikomu krzywdy i by sparring był bezpieczny. Pałki te możecie znaleźć na stronie Street Safe lub na eventach, na których jesteśmy, między innymi na niedzielnych spotkaniach sparingowych. Bądźcie bezpieczni. Cześć!